Jak? Miło ci? Co? Chyba dosyć tego pierdolenia pomawiania mojej osoby. Co niektórzy na pewno w szoku są. Jak tak można? Jak tak można? Ozzy, co ty robisz? A no kurwa można. I zadajcie sobie te wszystkie osoby pytanie, które na przykład zadadzą pytanie, Ozzy, co ty robisz, jak tak można? Zadajcie sobie pytanie, a jak mógł to Sadowy robić? W moim kierunku. Co do mojej osoby. I wmawiać ludziom, kurwa, nieprawdę. Ja siedziałem ponad rok, kurwa, cichutko. Od czasu do czasu się odezwałem. Co ty, kurwa, Sadowy myślisz, że to jak ty masz więcej ludzi za sobą na TikToku, to ty już masz, kurwa, rację? To ty prawdę mówisz? Ty myślisz, kurwa, że tak jak kanaliza? Co? Że im więcej i częściej będziesz mówił, to to już jest racja? I to jest prawda? Doskonale o tym wiesz, kurwa, że nie. Więc nie wkurwiaj mnie i czekam na przeprosiny, jeżeli chodzi o moją małżonkę. Bo ja od ciebie w moim kierunku, jako w moim kierunku, jako do Dominika Oziewicza, nie oczekuję od ciebie już żadnych przeprosin. Mam to w dupie, kurwa, szczerze. Bo ja się twojej rodziny nie czepiam. Ale ty za każdym jednym razem czepiasz się mojej rodziny. Bo jak chcesz, to ja mogę się czepić twojej rodziny. Na przykład twojej siostry. No? Ciekawe, co Monika na to, jakbym pokazał jej prywatne wiadomości pomiędzy mną a nią. No? To boomer. I co powie, że wywalanie prywaty jest chujowe? Oczywiście, że jest bardzo chujowe. Oczywiście, że tak. Ale to jest ostateczna forma obrony, jeżeli chodzi o moją osobę. Bo jeżeli nie wiem, jeżeli ty sobie myślisz, że ja będę czekał do rozprawy sądowej pomiędzy mną a tobą, to cię chyba kurwa popierdoliło. I to nie szantaż, ja tobie to obiecuję. Ja tobie to obiecuję. Ja będę się bronił w każdy jeden możliwy sposób, jeżeli chodzi o twoje pomówienia. Cytuję twoje słowa. Obrona mojej osoby i mojej rodziny zależy ode mnie i od, ode mnie zależy forma obrony, jaką ja przyjmę. Ważne, żeby była pokazana prawda. Ja nie będę pokazywał więcej wiadomości pomiędzy mną a tobą, bo na pewno byś tej nie chciał, ani ja. Ja tylko będę się skupiał jak na razie na tematu koszulek i neonu. Panie kolego.
Także to tyle z mojej strony. Do ciebie, sadowy zjebie pierdolony. I nie wkurwiaj mnie dalej więcej. Okej? Bo jesteś cham. Zwykły, jebany, pierdolony cham.
Do hotelu wstaje, on poszedł, pamiętam, mówią, ludzie szanujcie, kurwa, wąsy, zostaw te wszystkie na głowie.
Jesteś kurwa jebany cham.
To nie jedną pizdą wstrząs i nie jedną historią już wstrząs. Zaklej w lustrze zobaczył się, żal sumienia, będziesz prawiczkiem, nic to nie zmienia. Ej, prawiczku, jest jeszcze szansa, staraj się, próbuj, uczy się klasa. Ej, prawiczku, dziś jest nie nawet jak lalka słuchana.
Tak jak ty kiedyś powiedziałeś, pamiętam jak ty powiedziałeś, że ty wiadomości nie kasujesz na, na Messengerze. Bo nie masz powodu. No, tak samo jak i ja. Ja nie kasuję żadnych wiadomości z nikim. Nie? Ja nie będę kurwa tutaj punkt jeden dla mnie, jeden zero czy dwa zero czy pięć zero. Nie, stary. Ja się kurwa nie bawię w żadne szachy, w żadne gierki, w żadne rozgrywki, jeżeli chodzi o punktację. Ale mi się wydaje, że kurwa, zobaczcie, tu jest drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. No. To jeszcze w tym roku. W tym roku. I co się, Boomerek, wkurwiłeś na to, że kurwa co koszulki i neon powędrowały do Karola Kuberny? Wkurwiony na to byłeś, że twoje koszulki poszły na cel charytatywny? Za jakąś tam kwotę pieniędzy? Na szczytny cel, na protezę? Dla jakiejś tam osoby potrzebującej? I ty byłeś tylko wkurwiony na to, że nie kurwa do ciebie trafiły z uwagi na to, że nie chciałeś tych koszulek, nie zrobiłeś kurwa żadnego losowania. Nie podałeś adresu wysyłki kurwa na neon, bo do paczkomatu się nie zmieścił, to powiedziałeś, że coś wymyślisz na jakiś inny adres. Stary, każdy ma swoje nerwy, kurwa. Ja jestem dumny z tego, że zrobiłem pożytek, kurwa, z tego, co, czego ty nie chciałeś. A bany to sobie możecie wysyłać. Jak dostanę bana, i tak mam to w dupie. Ja z TikToka nie żyję tak jak ty. Rozumiesz?
Próbujesz mi zasięgi ograniczyć? Na dziesięć minut? Stary, mam to w dupie. Ja mogę TikToka nagrać, kurwa, i to wrzucić w formie TikToka i tak to każdy zobaczy. Ja nie muszę live'a robić. Ale ja tobie obiecałem, że to zrobię. <clears throat> Jak, kurwa, dumny z tego teraz jesteś? Powiedz mi, Sadowy, co ty teraz ludziom powiesz? No? Co ty tam powiesz? A na temat koszulek i wiadomości pomiędzy mną a tobą, tobą na temat koszulek, to wstawię jutro albo pojutrze, tak jak obiecałem. Ja mam wszystko pomiędzy tobą a mną. Wszyściutko tak samo, jak i ty masz. Te same wiadomości też masz. I nie mów mi, kurwa, że coś tu jest spreparowane. Bo takiej możliwości nie ma. I dziękuję bardzo, panie TikToczku. Odwołanie zostało przyjęte. A więc pierdol dalej na mój temat. Pierdol, pierdol, kłamstwa. A ja będę pokazywał prawdę. Ty myślisz, kurwa, że ja tego bym nie zrobił? Oczywiście. Jeszcze raz powtarzam, kurwa. To są twoje słowa. To ja obieram formę obrony przed przeciwnikiem, a ty jesteś moim przeciwnikiem w tym momencie, bo mnie oczerniasz. O jakiś zjebany, pierdolony neon, o jakieś zjebane, pierdolone koszulki. I tylko dlatego, kurwa, byłeś wkurwiony, że to Kuberna dostał i rwali je na live'ie. Szczerze, w dupie to, kurwa, mam, co oni z tym zrobili. Rozumiesz? Kible mogą sobie czyścić. Mnie interesuje to, że poszły na szczytny cel. I tyle. Proste i kurwa logiczne. I nie mam się kurwa czego wstydzić. Bo jak chciałem je spalić, to się Oziewicz odkleił koszulki pani. Chuj, Oziewicz kurwa oddał na szczytny cel? No kurwa, Oziewicz się dogadał z Kuberną i, a, i ten, i, i do Sajkacza pojechały te koszulki. No i chuj. No i? W czym problem kurwa jest? Stary, powinien się cieszyć kurwa, że komuś pomogłeś. Przecież kurwa nie tak dawno, chyba to jeszcze wczoraj. Prawda? Że nie ma znaczenia. Ważne, że komuś się pomogło. Jak to kurwa jest? No? Dobra pomoc jest wtedy, jeżeli tobie pasuje? No?
Jak to kurwa jest? Schabowy. Ruszyłeś moją żonę? To teraz ja będę ruszał twoją siostrę. Płeć żeńska za płeć żeńską. Ty żony nie masz, ale masz siostrę. Ja siostry nie mam. Więc się wyrównamy. Także Ruszczakowa, oczekuj kurwa teraz. I sram na to mam wyjebane. Rozumiesz? A wiesz, Ruszczakowa, od czego zaczniemy? Od tego, a ty się dowiesz niedługo. No. Także. Płeć żeńska za płeć żeńską. Tak to pojedziemy. Rodzina za rodzinę. A jak? I sobie możesz teraz pierdolić na mój temat ile chcesz. Wrażenia już to na mnie nie robi. Najmniejszego. Bo się powstrzymywałem tyle czasu. Dozi, daj spokój, Dominik, daj spokój, nie ruszaj, po co, zostaw, daj spokój, pogada, przestanie, kurwa, po co, daj spokój, po co, daj spokój. I teraz tak, do Jastrzębia, ty Jastrząb, to teraz ja tobie powiem jedną rzecz. Nie dzwoń, kurwa, do mnie, więcej najebane. Tak żeś to dzisiaj zrobił. Nie dzwoń do mnie, jak już live'a zakończysz, nie dzwoń do mnie pod wpływem alkoholu. Ty najebany jak Messerschmitt byłeś, jak włączyłeś kamerkę. Nie chcę, chłopie, z tobą, kurwa, gadać więcej już. I nie pchaj mi się do domu na siłę z wizytą, tak jak to chciałeś zrobić ostatnio. Wypisując mi, kurwa, kilkanaście razy dziennie. Odnośnie spotkania się. Nie? Aha, Jastrząb, tak tylko przy okazji, bo tobie powiedziałem już na naszej dzisiejszej prywatnej rozmowie, to tobie teraz powtarzam. Udostępnię te wszystkie wiadomości, na które wyraziłeś zgodę, jeżeli chodzi o pchanie mi się na siłę do chałupy. Pod pretekstem wizyty i napicia się piwa. Aha, wyraziłeś zgodę również na to, żeby pokazać twoj, twarz twojej małżonki i gdzie mieszkasz. Dzisiaj już to powiedział. Także też to zrobię. Myślicie, kurwa, że ktoś tu głupi jest? Że ktoś tu palcem jest robiony? Chyba was popierdoliło. To tak króciutko, szybciutko i Ozzy idzie. Lulu. Zostawię, zostawię wam jeszcze pioseneczkę. Sobie posłuchajcie. I ja spierdalam.
Że żony się śmieją, ale chuj z tym wszystkim, bo prawda taka, listonosz to król, a reszta to szmata. Na dzielni gadają, to nie jest praca, to pierdolenie, zwykle taki fach się opłaca. Facet wraca, żona zmęczona, mówi listonosz był, już jestem spełniona. Nie tylko listy, nie tylko ruchanie, gdzieś na dzielni kobiety naślane. Parę lat później parę dzieci biega po bloku, każdy ma torbę i czapkę na boku. Listonosz kiedyś wszedł w pewien blok, później duży brzuch tam je zostawia i jest szok. Nie tylko list, nie tylko paczka, tu wjeżdża pałac polecony. Puk, puk, listonosz w drzwiach, kobieto daj mu chociaż jakiś znak. Listonosz kiedyś wszedł w pewien blok, później duży brzuch tam je zostawia i jest szok. Nie tylko list, nie tylko paczka, tu wjeżdża pałac polecony. Puk, puk, listonosz w drzwiach, kobieto daj mu chociaż jakiś znak.
Wo hast du eigentlich dein Auto versichert?
Na, bei der A D A
Dobranoc.